Odwyk, odcinek, aha, nie wiem który. Odcinek dzisiaj będzie, proszę pana, o e, tym, jak czytać Biblię, żeby coś z niej zrozumieć. Ja jestem Martin Lechowicz i prowadzę ten program. I dziś jestem w stanie niezdrowości. Stan ów niezdrowości. Czy to się nagrywa w ogóle? Tak, nagrywa się. W stan niezdrowości polega na tym, że kicham, więc jakbym kichnął trochę, to się proszę nie obawiać, nie zarażę. Przez internet, na szczęście. No, więc tak sobie się zastanawiałem nad tym, o czym by tu dzisiaj pogadać w stanie niezdrowości, bo stan niezdrowości przeszkadza w nagrywaniu, przeszkadza, bo to się tak w głowie miesza troszkę od tego kataru. No wiecie, mieliście katar, to wiecie, o co chodzi. Chociaż się zastanawiam, jest ktoś, kto nie miał nigdy kataru? Znam jedną taką babcię, co mieszka w górach, to ona mogła nie mieć kataru. Taka babcia, że ile miała? dziewięćdziesiąt ileś lat i, i brała siekierę i ciach, łeb kurczakom. Tak chodziła tutaj, tu rąbała drewna, po górach w ogóle tak biegała. Taka babcia, to ona mogła nie mieć kataru rzeczywiście. No my wszyscy to jesteśmy takie słabiaki, w tych miastach żyjemy i wszędzie tak wygodnie. Dobra, jeszcze z tym. Ja powiem, że y, będzie o czytaniu Biblii. Tutaj zrobiłem taki... Tak wygląda Biblia. Przypominam. Tak. Te znaczki to jest po hebrajsku. E, jak czytać Biblię? No właśnie dziwię się, że nigdy właściwie o tym nie mówiłem, bo to powinno być pierwsze, ale naj, najbardziej oczywistych, o najbardziej oczywistych rzeczach się zapomina. E, no, a to jest najważniejsze. Miał być o tym, co to jest Biblia, ale chyba było mniej więcej. Czy nie było? Skąd się wziął Nowy Testament? Nie? Czy nie? I Stary? Nie? Dobra, to już to załóżmy, że mniej więcej wiemy, a nawet jak nie wiemy, to i tak nie powinno to przeszkadzać w czytaniu Biblii. No, coś pika. E, więc tak, mamy już takie coś i teraz pytanie jest, jak coś z tego zrozumieć? Bo dużo osób przychodzi do mnie i mówi, a ty czytam Biblię, ale nic z tego nie rozumiem, albo tak po prostu w ogóle, że czytają i nie rozumieją. I nikogo nie pytają o to, bo stwierdzam, że się nie da zrozumieć Biblii w ogóle. No więc da się i to bardzo łatwo, no ale trzeba przestrzegać paru zasad czytania. Znaczy nie są jakieś tam zasady wielkie czytania, to są zwykłe zasady czytania każdego tekstu. I o tym będzie ten odcinek.
Wezmę sobie tutaj Biblię, która jest trochę bardziej pisana w języku, który rozumiem. Eee, wygląda tak. I, a co to za kartka? No, taka, taka, tekst jak tekst. Eee, co to się otworzyło? Ozeasz, jakiś prorok. No, więc to jest Biblia, akurat tłumaczenie, Biblia Gdańska tak zwana, z siedemnastego wieku. Staropolszczyzna, taka sobie w sumie na dzisiaj do czytania, ale ja lubię, lubię, bo ja lubię takie może archaizmy po pierwsze, a po drugie to jest bardzo dobre tłumaczenie, w sensie, że jest wierne, najbardziej chyba, najwierniejsze polskie tłumaczenie z dostępnych. No minus jest taki, że no właśnie staropolszczyzna, ale yy, jak się już trochę łyknie tej staropolszczyzny i się człowiek przyzwyczai, to dzięki właśnie temu, że to jest staropolszczyzna, to między innymi dlatego to tłumaczenie jest takie wierne. Dlatego, że no języki się zmieniają z biegiem czasu, ale starszy polski był bliżej, e, no jakoś bliżej jest oryginału. Oryginał był po grecku w Nowym Testamencie i jakoś tak się dziwnie złożyło, że jak się to w staropolskim czyta, to e, jakoś tak brzmią te zdania dokładniej. No wiem, bo porównywałem sobie, sprawdzam i na to mi wychodzi, ale to w sumie może tylko złudzenie, więc ja, że nieważne, nie, nie o to chodzi w ogóle. Więc tłumaczenie, jakie sobie weźmiesz, to jest wszystko jedno. Najzupełniej wszystko jedno. Bo tak naprawdę to są różnice, tam pewnie ktoś się gdzieś pomyli, tłumacz się walnie, coś inaczej przetłumaczy, coś jest mniej zrozumiałe w jakimś tłumaczeniu. Ale nieważne, bo to są naprawdę drobiazgi. E, żeby można w dowolnym tłumaczeniu przeczytać Biblię i dojść do tych samych wniosków, a można czytać we wszystkich naraz i nie wyciągnąć w ogóle żadnych wniosków sensownych, tylko same głupoty. No tutaj są ważniejsze zasady i o tym właśnie mówię teraz. Więc tak, to jest książka, Biblia, to jest książka jak każda inna yy, i trzeba ją czytać tak samo, jak już mówiłem. Yy, składa się, to nie jest jednorodna książka. Jak ktoś nie czytał jeszcze, to się nie zorientował, więc mówię, to jest wiele ksiąg pisanych przez różnych ludzi w różnym czasie, w różnych okolicznościach historycznych. Ci ludzie mówili różnymi językami. Byli to królowie, byli to biedacy kompletni, byli to prorocy i ludzie tacy po prostu nijacy mniej więcej, no tacy nijacy to nie byli, no skoro już pisali. Ale y, po prostu różnorodność straszna była i trzeba to zawsze mieć na uwadze, jak się czyta. Pomimo tego wszystkiego, że to chyba na przestrzeni coś tysiąc pięćset lat powstawała ta, ta, ten zbiór ksiąg, Biblia to jest zbiór ksiąg, więc ten zbiór powstawał, yy, to są zadziwiająco ze sobą spójne, zazębiają się jakoś. Jak się czyta, to łatwo w ogóle zapomnieć, że to pisali różni ludzie w różnym czasie, bo to się aż tak znowu nie różni. Że są tam księgi bardziej poetyckie, jak księga Joba, bardzo stara księga z Biblii.
No i są takie bardziej rzeczowe, jak sprawozdania historyczne, jak Dzieje apostolskie na przykład. To jest po prostu taka relacja historyczna. No i yy, tak, to jak się to czyta, trzeba o tym pamiętać, ale to nie jest takie ważne. Wiecie co, to nie jest ważne, po co ja o tym mówię, nieważne. Więc bierzesz sobie jakąś ksiągę z tego zbioru i chcesz sobie przeczytać. I teraz tak, na początku zasada jest przy czytaniu czegoś takiego, co jest starym tekstem. Zawsze pamiętaj, kto to pisał, bo ktoś to napisał. Kto to napisał i do kogo. I to ping, numer jeden. Kto do kogo to pisał? E, zakładamy tutaj, że nie, czyta, nie czytamy teraz pod kątem badania, czy to jest autentyczne, czy nie, no ale też można, czemu nie, też można. I tutaj szczególnie ważne jest zawsze sobie pamiętać, kto to napisał i, i do kogo. No. Ważniejsze już do takiego czytania, żeby z, ze zrozumieniem, jest to, kiedy ktoś to pisał. I to jest kluczowe pytanie, kiedy. Se zapamiętaj, kto, do kogo i kiedy. Kiedy ma znaczenie olbrzymie. Dlaczego? No dlatego, że no, wszystkie te teksty zawsze były osadzone w jakimś kontekście historycznym, nie? I trzeba ten kontekst zrozumieć. Jeżeli są opisywane w jakiejś księdze wydarzenia, na przykład w Ewangeliach, w czterech, co tam są w Biblii, albo w Dziejach Apostolskich, albo są różne wydarzenia później w listach, a i w Starym Testamencie też w ogóle większość to jest historia. No to trzeba trochę wiedzieć mniej więcej, plus minus się orientować, co to są czasy Rzymu, kiedy to mniej więcej było, co się tam mniej więcej działo i kiedy to są czasy na przykład starożytnej Babilonii, albo Asyrii, albo Egiptu, co było po czym mniej więcej, jakie były ogólnie, jak świat wyglądał wtedy. Tak z grubsza tylko, nie trzeba jakoś szczegółowo strasznie, żeby to zrozumieć. No ale jak się czyta na przykład yy, no, jakąś relację z czasów Rzymu, nie? Czyta się jakiś kawałek Ewangelii i człowiek y, stosuje do tego tekstu, który czyta, współczesne zasady, to nic nie zrozumie. No i kropka. Nic w ogóle nie zrozumie, bo nie zrozumie, o co chodziło, że o co chodziło z tym Izraelem i Rzymem, czemu tu jest Rzym, tu jest Izrael. Nie zrozumie, że Izraelici czekali na wyzwolenie z okupacji rzymskiej na przykład. Nie zrozumie więc, dlaczego postępowali tak, a nie inaczej. Jak się to trochę wie, to już to rozumie człowiek, co czyta. I widzi w tym historię. I już go to nastawia w sposób czytania taki właśnie, jak powinien być, czyli historyczny, czyli czytam opowieść o czymś, o jakichś wydarzeniach, które były. I tak to trzeba czytać Biblię głównie. Dobra, więc kto pisał, do kogo, to i, prze, i zwłaszcza kiedy to było pisane. Mniej więcej. Trzeba wiedzieć. Tak? Dobrze. To, to taki na początek.
I właściwie razem z kiedy łączy się też pytanie, gdzie to było pisane. No ale to mniej więcej o to samo chodzi. Chodzi o cały kontekst historyczny, kontekst tego miejsca czy coś. Eee, no, znaczy tak praktycznie jeszcze, skąd w ogóle wiadomo, kto do kogo pisał? No, wiadomo z tego, że się podpisał. Na przykład o list Pawła do Tymoteusza to jest tytuł, więc to nieważne, że tytuł tak mówi, bo z tytułu to nadano później, to nie jest część tekstu. No, tytuł może sugerować coś. E, ważny sam tekst. A tekst się zaczyna tak. Paweł, apostoł Jezusa Chrystusa, według zarządzenia Boga, z bla, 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 Tymoteuszowi, własnemu synowi w wierze, niech będzie łaska, miłosierdzie, bla, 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 bla i tak dalej. No więc się na początku listów przeważnie podpisuje, kto pisze i do kogo. No napisał Paweł do Tymoteusza ewidentnie, więc dano tytuł list świętego Pawła do Tymoteusza. Nie? Logiczne, sensowne, spójne, nie ma się czego przyczepić, wiadomo, kto do kogo. Kim był Paweł, to można też wyczytać z samego tekstu Biblii. Kim był Tymoteusz, to już też wychodzi mniej więcej z tego na przykład listu.